Siemanko, a więc dzisiaj grafika. Króciutki odcinek, bo nie będę miał o czym tak długo mówić, ale zawsze coś.
Intro!
Playing little games? Trying to be a hero. Huh?
Grafika w Minecraft Prawdziwej Historii rozwinęła się kilka razy. Na początku totalna amatorka, a potem zaczęły się jakieś starania wobec aspektów graficznych. Inspirowałem się różnymi kanałami: Rollercaster, Luferek czy też MC Squad. Gdy zaczynałem robić bardziej wymagające miniaturki, właśnie z tych kanałów brałem pomysły. Jak zwykle. Od pierwszego sezonu do dokładnie odcinka piątego sezonu trzeciego na miniaturce Minecraft w prawdziwej historii pojawiały się jedynie screeny z jakiegoś momentu mającego miejsce w odcinku. Jednakże jesteśmy w stanie znaleźć jeden wyjątek, a dokładnie 16. odcinek sezonu drugiego pod tytułem Koniec drugiego sezonu. Miniaturka wygląda jak wygląda, ale to właśnie wtedy zaczęły się pierwsze próby progresowania pod tym aspektem. Odcinek szósty sezonu trzeciego rozpoczął nowy styl artystyczny. Miniaturka stała się pewnego rodzaju okładką dla serii, znakiem rozpoznawczym MCPH. Tak samo działają okładki płyt. Nikt mi nie powie, że nie pozna tej okładki, albo tej, albo tej, albo tej. Takie założenie miało mieć to. Chyba mi się nie spodobało, ponieważ w trzecim odcinku sezonu miniaturka zmienia się na tą. Koniec. Aby każdy wiedział, że to koniec.
I'm semi, I stay automatic. Money add then multiply. I call it mathematics.
Od czwartego odcinka sezonu czwartego miniaturki przybierają kompletnie inny klimat. Pamiętam, że inspirowałem się wtedy grafikami Doknesa i Dealerka z Tajemniczej Wyspy. Dokładniej mówiąc, miniaturka zawierała screen z elementem, który nawiązywał do wydarzeń mających miejsce w odcinku, a napis ukazujący się w przeróżnych miejscach grafiki miał bezpośrednio nawiązywać do tytułu. I tego typu rozwiązanie ciągnęło się aż do odcinka 10 sezonu szóstego. Gdy sezon siódmy się zaczyna, wraz z nim przychodzą zmiany. Miniaturki serii ponownie robią clean refresh i posiadają 3D rendery skinów oraz zblurowane tło jakiejś lokalizacji. Miniaturki ponownie nawiązują do wydarzeń w odcinku, aczkolwiek napis nie jest tym razem tytułem odcinka, a samą frazą Minecraft Prawdziwa Historia. Od odcinka 5 do odcinka 7 sezonu 7 miniaturki tworzone są w darmowym generatorze tapet Nova Skin. Do nich dodawane zostały napisy. Raz to jest samo Minecraft Prawdziwa Historia, następnie pokonać Maltoda, a na koniec powtórka z rozrywki, czyli koniec. I to tyle z informacji dotyczących grafik w serii. Miniaturki były tworzone niekonsekwentnie i wyglądało to jak pewnego rodzaju metoda prób i błędów. Jednakże, mimo tego jak prowizoryczne bywały, miały pewny urok i gdy spoglądam na nie dzisiejszym okiem, stwierdzam, że były fajne.